Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Jak zwykle zapraszam Was do oglądania najnowszych pytań i odpowiedzi. Tradycyjnie najpierw sprawy bieżące, w których numer jeden to walka, a, a raczej blamaż i kompromitacja dziadka Dyzmy na gali M M A V I P cztery.
Ja się nie boję się. Ani wariat, ani wariatkowa, ani pierla, ani nikogo.
Gdzie strumyk płynie z wola,
Ciągam.
I mam im pokazać, jak się bawią kozacy w stolicy.
Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz! Firmowy samochód! <laughs>
No. E, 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 e. Słuchaj no, synek, synek, nie ma takiego bicia. Co ty, ty? Dziękuję, dobranoc.
Tak więc słowo ciałem się stało. Tak jak mówiłem, nadarzyńskiej pyzy był tylko formalnością. E, miałem jednak trochę nadziei. Myślałem, e, że wiekowy już wieprz e, pokaże odrobinę klasy i umiejętności. Jednakże nic bardziej mylnego. E, w pierwszej rundzie e, zagubiony Dyzma poszedł na przeciwnika jak kilkumiesięczny bobas w, po, w poszukiwaniu wymiona mamy. Tyle tylko, że z zamkniętymi oczami, machając nieudolnie berłami, chcąc przycelować w szczepionkę. Atak się powiódł, a biedny Marcinek zaliczył glebę, przerażony atakującą go toną tłuszczą foki z Nadarzyna. Pewnie spodziewał się tego, bo do mizianka wyszedł w odzieniu, więc nie było opcji sutka w sutkę. W końcówce rundy moje przekonanie graniczyło już z pewnością, że dojdzie do stosunku rodem z Kamasutry.
Spróbujemy się tam dostać jakoś, zobaczymy. No jest to dla mnie rzecz rzadko kiedy.
Po przerwie wystarczył jeden nie za mocny gong, aby nasza niebezpieczna jednoosobowa mafia o szklanej szczęce była podłączona i zgięty jak cyrkiel oczekiwał finiszu. Sędzia, przewidując, że po kolejnej bombie nasz amator pys może wylądować na ojomie, przytomnie przerywa walkę. Reasumując, niektórzy zarzucacie mi Brak obiektywizmu, że moja niechęć do Dyzmy nie pozwoli mi na rzetelną ocenę tej walki i tym podobne. Ciężko to nazwać nawet walką, tego właściwie nawet potyczką nazwać nie można. Mit Knura z Tarnowa Prys i pozostał niesmak i oczywiście kompromitacja, która będzie się za nim snuć jak smród po gaciach. Pół roku przygotowań i taki żenujący spektakl. A nie mówiłem, że to lamus? O komentarz poprosiłem Masę, który nie mógł długo opanować się ze śmiechu po zobaczeniu tłuka, który jeszcze kilka miesięcy temu marzył stanąć z nim w oko w oko. Masa skwitował go w dwóch zdaniach. Żałosne widowisko. W kisielu by było zabawniej. Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że tylko strach nie pozwolił Miśkowi kontynuować chęci walki z Masą. Znając możliwości obydwu, jestem przekonany, że ten prze- przeciwnik wpakowałby go na wózek inwalidzki. Moja rada, dziadku Jarosławie, odpuść już sobie kozaczenie, bo nawet za młodu nie, nie miałeś potencjału. Słowem, prawdziwy z ciebie dyzma intelektualny, no i fizyczny. Proszę Państwa, temat numer dwa to starcie Tomka Cika z Żuromem, którego finałem był piękny nokaut. Brawo, Tomasz. Tym bardziej, że twoje treningi polegały na melanżu i upychaniu do nosa dziwnych substancji oraz oczywiście lataniu na małolatki. Gdybyś tylko zmienił priorytety, to i rewanż z bratem Pudziana mógłby mieć pozytywny finał. Oczywiście życzę powodzenia i dyscypliny w treningach. No i do zobaczenia jak zwykle gdzieś tam na mieście. Pozdrawiam cię serdecznie. Temat numer trzy to ostatni film fana czeskiej motoryzacji, czyli Szaleta, przepraszam, Szlacheta, w temacie krat, pobytu w sanatorium dla niegrzecznych na ulicy Ciupagi w Warszawie oraz subkultury i zasad panujących za murem z twoim udziałem. Mariuszku, słucham z, niedowie- z niedowierzaniem. Nawet jak jeszcze nie pogrążyłeś swoich kolegów zeznając, to, to już wtedy twoje czyny wskazywały na to, że bliżej ci do cwaniaków w pudle niż do ludzi.
Twoja przyjaźń z, z policjantem Fraglesem przelała czary goryczy i tu nie chodzi o zasady, bo, bo wszyscy wiemy, że twoja przynależność do grona ludzi grypsujących była kontrowersyjna, a po przyjęciu statusu mała, małego świadka koronnego jest po prostu niemożliwa. Drugą i ważniejszą sprawą był fakt, że Fragles to przecież szef mutantów, który, którzy jak wiadomo nie byli przyjaciółmi z, z bryndziakami, a co za tym idzie, nie powinni być twoimi przyjaciółmi. Idealny przykład Mariusza dwulicowej chorągiewki. Kolejnym poważnym nadużyciem było wykorzystywanie słabszych fizycznie grypsujących do sprzątania jako służących, co jest moralnie, a co dopiero z punktu widzenia zasad. Mam pytanie, czy ty na pewno grypsowałeś? A może wydawało ci się i byłeś po prostu utajonym festem? Bo wszystko na to wskazuje po tym, co opowiadasz w swoich filmach, pogrążając się z każdym kolejnym. Już rozumiem, dlaczego tak się polubiliście z Miśkiem i kręcicie wspólne lody w akcji Stop Konfidentom. Jak widać, po prostu wykorzystywanie naiwniaków i słabszych weszło wam na tyle w krew, w pudle, że postanowiliście przenieść ten patent na wolność. Brawo panowie, brawo. To tyle ze spraw bieżących, a teraz wasze pytania i moje odpowiedzi. Dzięki serdeczne za bardzo wyczerpującą odpowiedź na poprzednie pytanie. Pozwolę sobie zadać kolejne. Tak myślałem, siedmioletnia odsiadka musiała kosztować sporo siana. Adwokaci mają świadomość, z kim mają do czynienia, też pewnie byli pozbawieni sentymentów. Tak przy okazji pozwolę sobie zadać jeszcze jedno pytanie. Czy twoja przeszłość mocno przeszkadza, czy raczej pomaga w robieniu interesów? Rozumiem, że w pewnym gronie jesteś szanowany i w robieniu materiałów o grupie to pomaga. Mam jednak na myśli działalność pozadziennikarską. Tak jak mówiłem, ja od samego aresztowania miałem i mam nadal tego samego adwokata, z którym po dwudziestu latach nadal współpracuję. Aczkolwiek na obecnym etapie jest dla mnie bardzo łagodny w sprawach finansowych. Myślę, że po tylu procesach to on zna najlepiej akta. A nie oszukujmy się, jest, jest, jest tego dobra ciężarówka. Co do innych współoskarżonych w procesach zaobserwowałem Że inwestowali w dobrych prawników tylko w pierwszej instancji. Niestety potem orientowali się, że na pruszkowskie procesy jest takie duże ciśnienie, że walka z dowodami przypomina walkę z wiatrakami. Z tego powodu większość z nich w kolejnych instancjach miała już obrońców z urzędu. A jaka jest ich efektywność procesowa, dobrze wszyscy wiemy. Bywa z tym bardzo różnie. Zdziwisz się odnośnie odpowiedzi na drugie pytanie, bowiem prowadząc działalność od dwa tysiące siódmego roku, starałem się oddzielić od mojej przeszłości. Powiem więcej, okoliczni mieszkańcy czy moi partnerzy biznesowi w miejscu zamieszkania dopiero niedawno dowiedzieli się, kim byłem za młodu. Informowanie wszystkich nie było kompletnie w moim interesie i nie chciałem wspominać, bo i tak by mi nie, nikt nie uwierzył. Ujawniłem się dopiero około dwóch lat temu, otwierając oficjalnie czasopismo, rejestrując je w sądzie. Czy dzisiaj mi to pomaga? Otóż są i plusy, i minusy rozpoznawalności, wiadomo, jakieś gratisy w restauracjach, większe porcje w restauracjach czy pubach. Fajnie jest, jak ktoś czasami zmontuje kiwkę z, z pozdrowieniami, czy podejdzie zrobić sobie zdjęcie. Dostaję od was również mnóstwo zaproszeń na różne eventy czy imprezy i choć praktycznie z nich nie korzystam, to musicie wiedzieć, że jest to dla mnie bardzo miłe. No i oczywiście regularnie otrzymuję przeróżne pro, propozycje biznesowe od moich widzów i czytelników. Niektóre są całkiem poważne, a niektóre zabawne, czy z dupy, z dupy wzięte. Jednak ja całe życie trzymam się zasady, że interesy należy robić z ludźmi sprawdzonymi, a co za tym idzie, zaufanymi. Jeżeli chodzi o, o minusy rozpoznawalności, to, to, to z pewnością są to ukryte spojrzenia, które widzę kątem oka. E, oczywiście obrabianie dupy za plecami, także różnej maści próby zaciągania języka na, na temat mój i osób mi najbliższych z mojego otoczenia. Do takich podchodów już przywykłem, przywykłem od dawna i nie robi to na mnie kompletnie większego znaczenia.
Jeżeli chodzi o prowadzenie interesów, to fakt mojej przeszłości nie ma tu moim zdaniem żadnego znaczenia. Poza tym, że zwykły przedsiębiorca może być na dziewięćdziesiąt dziewięć procent uczciwy, a ja muszę być jak żona Cezara, czyli czysty jak łza, czyli na sto, sto jeden procent. Kolejne pytanie. Cześć Mięśniak, dobry materiał, ale do brzegu. Na te pytanie odpowiedziałeś, że jest dobre i miałeś odpowiedzieć w filmie, ale jakoś pewnie ci umknęło, więc pozwolę sobie zadać jeszcze raz. Jakbyś mógł to opowiedzieć, czy po wyjściu z więzienia i w, w czasach teraźniejszych spotykasz ludzi, z którymi w latach dziewięćdziesiątych dokonywane były windykacje, naliczanie, czy nawet grubsze akcje jak porwania, czy jak sam mówisz, hehe, łamanie gnatów, i jak to teraz wygląda po latach, na przykład czy mijacie się na ulicy. Oraz druga część pytania, dlaczego masa nie ma palca, kiedy, w jakich okolicznościach mu go obciąłeś? <laughs> To, że to ty zrobiłeś, to żart, hehe, ale kiedy, gdzie, dlaczego i kto to możesz opowiedzieć. Z góry dzięki i pozdro, czekam na kolejny materiał. Pozdro. W trakcie przygotowań do filmów bardzo często współpracuję z ludźmi, których znam z lat dziewięćdziesiątych. Są to małolaci z Ochoty, ale nie tylko. Są też tacy, którzy dostali ode mnie psztyczka w nos. Przed dwudziestoma laty spotkałem kilku płatników, którzy są dziś właścicielami sporych firm. Gratuluję. Bardzo często dostaję także wiadomości od was w stylu: Mięśniak, pamiętasz mnie? Mieliśmy spięcie tu i to, tu i tu. Wspominamy sobie stare czasy i czasem bywa bardzo zabawnie, ale nie, spo, nie spotykam się z jakimś, z jakimiś żalami czy, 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 czy pretensjami. Często rozmowa kończy się zaproszeniem na wspólne piwo czy chęcią po prostu spotkania i zbicia piątki. Z każdym bez wyjątku staram się żyć w zgodzie i wszyscy znający mnie lepiej niż dobrze chcą być ze mną w, pozytyw- w pozytywnych relacjach. Osobiście nie szukam awantur czy kłopotów, ale gdyby te odnalazły mnie, jestem przygotowany. Także nie polecam. Druga część pytania. Brak palca to bez wątpienia największa zagadka i praktycznie poza mną Zna tę historię tylko najbliższa rodzina Masy. Jeżeli myślicie, że Pruszków brał wzorce z japońskiej jakuzy, a Masa musiał obciąć sobie palec w imię lojalności do organizacji, no to nic bardziej mylnego. Odpowiedź, odpowiedź jest bardzo prozaiczna, a mianowicie będąc dzieckiem bawił się blisko starej studni, takiej z kołowrotkiem u góry i z wiadrem na łańcuchu do pobierania wody. Wiadomo, wiadro wpadło do środka, kołowrotek kręcąc się urwał mu palec i tyle. Także teraz już wiecie, ot cała tajemnica. Kolejne pytanie. Jak wyglądały relacje zwaśnionych skonfliktowanych grup w więzieniu? Czy pomagaliście sobie tam, czy przenosiliście zawsze swoje konflikty na niwę więzienną? Wszystko zależy, jaką skalę przybierał konflikt. Dla porównania podam dwa przykłady wojen wolnościowych i ich odpowiedników za murem więziennym. Pierwszy to chyba najbardziej nam znany Pruszkowsko-Wołomiński, który kompletnie nie, nie przekładał się na awantury w pudle. Nie, przypom- nie przypominam sobie, aby ktokolwiek z naszych chłop, chłopaków wy, występował przed szereg w tej kwestii. Druga strona też miała w dupie wolnościowe właśnie starszych chłopaków, także nie było zgrzytów w tej materii. Drugi, także słynny wolnościowy konflikt to wojna chłopaków z Nowego Dworu Mazowieckiego z chłopakami z Twierdzy Modlin, to znaczy Białego i jego ludzi z braćmi Karwowskimi, która skutkowała wybuchem bomby w pubie B rankiem dwudziestego trzeciego czerwca dwutysięcznego roku, no i śmiercią czterech niewinnych osób, w tym trójki nastolatków, no oraz strzelaniną w, nowo, w nowodworskim pubie Tartak, gdzie śmierć ponieśli gangsterzy o pseudonimach Głębik i Szczurek. Ten konflikt faktycznie przeniósł się do za mury więzienia. Sytuacja była tak napięta, że obie strony nawet nie, na widzenia czy wyjazdy do sądów jeździły przygotowane do awantury i to niekoniecznie na, na piąchy. Próbowali także zrobić sobie krzywdę kręcąc więzienne afery. I to im się udawało, że w sprawie Białego były słane grypsy z wolności, podpisywane nawet przez takie postaci jak starzy pruszkowscy. Ostatnie pytanie, klawisze. Ich klasyfikacja, typy, twoim subiektywnym zdaniem. Zacząć trzeba od tego, że każdy osadzony na co dzień spotyka się tylko z kilkoma funkcjonariuszami, czy jak ich nazwałeś klawiszami, aczkolwiek w codziennym obiegu za kratami my, więźniowie czy osadzeni, nazywaliśmy ich gadami. Sam nie wiem, skąd to określenie się wzięło, aczkolwiek każdy bez względu na to, czy należał do subkultury więziennej czy nie, taką te terminologię się, terminologią się posługiwał. Osadzony w pudle ma najbliższy kontakt z, oddziało, z oddziałowym. Oddziałowy jest to funkcjonariusz, który pracuje, jak sama nazwa wskazuje, na oddziale mieszkalnym, gdzie przebywa nawet powyżej setki osadzonych lub skazanych, w zależności czy to więzienie, czy areszt. To oddziałowy posiada klucze do cel, uczestniczy w wydawaniu posiłków i to do niego kierowane są pierwsze prośby więźniów. Za moich czasów na dawnym oddziale, na danym oddziale pracowało czterech oddziałowych w systemie zmianowym, co jest oczywiście, bo, o, oczywiste, bo osadzonych pilnować w nocy także wypada. To jak podchodzili do swoich obowiązków, było najważniejsze z punktu widzenia więźnia. I ten schemat w prawie każdym pudle, jakim siedziałem, się powtarzał. Pierwszy był gadem nazywanym potocznie po torbie, czyli takim, z którym wiele można było załatwić. Pisał wnioski nagrodowe, nie był nadgorliwy, nie był uciążliwy. Na Białołęce dało się załatwić nawet dodatkową poza przysługującej raz w tygodniu łaźnię. Drugi typ to, to robi co musi, ale nie chci od niego za wiele. Chce dotrwać do emerytury bez narażenia się przełożonym. Trzeci typ, służbista, przestrzegający co do joty regulaminu odbywania kary, traktujący pracę na oddziale jako chwilowe zajęcie, licząc na awans. I czwarty, najgorszy typ to uciążliwiec. Prawdopodobnie był bity w szkole, zabierali mu kanapki, poszedł do tej pracy, aby się odegrać na innych, zalatał pokorzeń i kopów w dupę.
Sfrustrowany socjopata o cechach sadystycznych, na co dzień robiący łaskę i nagminnie wystawiający wnioski o ukaranie za byle pierdołę. Więzienie i życie za kratami to temat rzeka, bardzo ciekawy temat, dlatego jeszcze niejednokrotnie do tego tematu będziemy wracać. Także standardowo, jeżeli jakiś temat kryminalny Was interesuje, piszcie pytania w komentarzach pod filmem, wiedząc, że na każde własnoręcznie odpowiadam. No i co? To tyle na dziś, jeżeli chodzi o dzisiejsze pytania i odpowiedzi. Tradycyjnie już zachęcam Was do włączenia dzwoneczka, subskrypcji, tak abyście mogli być zawsze na bieżąco z moimi mater- materiałami. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i jak zawsze pozdrawiam. Dbajcie o siebie i waszych bliskich. Z fartem, mięso.